Cześć, tu Ania po godzinach. Witajcie w kolejnym odcinku naszej serii z widzami Minecraft Team-Work. W tym odcinku zadanie wykonywał, już pokazuję. Ej, kurczę. Wykonywał, czyżby brat Bartka? Nie, nie. Wykonywał ILOL Z. I zadaniem było wykonanie hali do boksu. Oczywiście z trybunami dla widzów. I ILOL Z zrobił to zadanie. Więc pojedziemy teraz sobie zobaczyć, jak wygląda. Jak widzicie, już 5 zadań, teraz będzie potem kolejne. I potem zrobię nową chyba tutaj stąd gdzieś tablicę na kolejne zadania. Ale to jest przed nami. Tymczasem zobaczmy, co zrobił ILOL Z. Wyjdziemy sobie tutaj. No jako, że nie było już miejsca w pobliżu mojego domku, to ILOL Z się przeniósł troszkę dalej. Tam za te korty, za tą halę z... Co to było? Z boiskiem do siatkówki. O, przypomniało mi się. O, ale mam sklerozę niesamowitą. Dobra, zrobimy sobie troszeczkę ciemniej, bo jak jest ciemno, to fajnie wygląda wszystko dookoła. Się wszystko świeci. No i sobie pojedziemy szukać hali do boksu. Ja już wiem, że w tym kierunku oczywiście w pewnym momencie powstaną tutaj drogi i tak dalej, i także nie trzeba będzie latać, tak po prostu tylko sobie podjeżdżać. O, i już nam się wyłania hala do boksu. Oczywiście moda jest już teraz tutaj na tym serwerze na wprowadzanie tych takich świetlnych do nieba prowadzących, jak to się nazywa, nie wiem. W każdym razie hala do boksu wygląda tak. Niby tak sobie po prostu taki domek, ale z wewnątrz, zaraz zobaczycie, objedziemy sobie na zewnątrz. Tutaj jest, o, no dobra, to wam potem pokażę. Na razie sobie z zewnątrz obejrzymy. No i z zewnątrz jest taka pasiasta, o, pasiasta, pasiasta hala do boksu. Naokoło sama trawa. No, na mapce już widać, o, całkiem sympatycznie wygląda z góry. Zobaczymy, jak będzie w środku. Ale jeszcze zanim wejdziemy, to tak wygląda z przodu. Sobie tutaj zjedziemy w dół i wejdziemy sobie normalnie przez wejście główne.
Tada! Witajcie w hali do boksu. Fiu, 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 fiu. Wyłączymy. Tu sobie dziurę zalepimy, żeby nie wpaść. No i tak wygląda przód. Cześć, świnko, wchodzi ze mną? I wchodzimy. Tu lawa. Wow. Dzień dobry, goście. A, to są pewnie te, jak one się nazywają, plakaty z tymi, którzy dzisiaj akurat występują tutaj w roli bokserów. No i wchodzimy, mamy hall i mamy po prawej i po lewej stronie drzwi. Nie wiem, czemu zawsze idę w prawo. Nieupoważniony wstęp wzbroniony, zatem to jest dla bokserów i ich ekip. I tutaj również. Tu pewnie tam był czarny i szary. Tu czarni, tu szarzy. No dobrze, to z tego co wiem, to one są takie same, te pomieszczenia dla bokserów. Mają tutaj swoje szafki, które sobie mogą używać. Mają tutaj, mogą się przygotować, poboksować troszeczkę w ten worek treningowy. I tutaj sobie tędy wychodzą, tam idą na ring. Tutaj mają co? Ubikację, no tak. No tak, przydaje się, na pewno się przydaje. No, ale ci drudzy mają dokładnie tak samo. Jeżeli słyszycie miauczenie, to mój kotek coś chce ode mnie, ale nie wiem co. Ona też nie wie, co ona chce. No, też mają worek treningowy i mogą sobie tutaj i tutaj, o, tutaj i tutaj. Wiecie, o co mi chodzi. Hej, nie mogę wyjść z kibla. No. Tu mają szafki i tutaj sobie tędy idą na ring. No i teraz nie wiem, czy ten ring wam przedstawić właśnie od strony boksera, który wychodzi, czy od strony ludności miejskiej, która wchodzi. Dobra, idziemy od strony ludności miejskiej tymczasem. A zatem ludność miejska wchodzi tędy, tak jak my weszliśmy. I tutaj sobie wchodzi. O, tutaj jest taka wielka hala. Wielka hala, na środku ring. No i sobie taka ludność wchodzi tutaj po świecących schodkach na swoje miejsca. I tu sobie siada i siedzi. I tutaj sobie mają loże bardziej ci wipowie. Także te kolorowe, te loże wipowskie. No i jak widać, ring jest całkiem sympatyczny. Tam już czekają, się namawiają, co będziemy, jak będziemy walczyć i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jest oświetlenie oczywiście oraz to te Te szkła to są telebimy. Telebimy. A tutaj ci, co nie zdobyli miejsc siedzących, mogą sobie tutaj normalnie stać i oglądać. A tam biegają sobie, przygotowują się komentatorzy do komentowania. Czyli co, odwiedzimy najpierw komentatorów. Komentatorzy mają swoje wejście. Wejście dla upoważnionych. A, ja jestem upoważniona. Dzień dobry panom. Widzę, że macie panowie mikrofoniki. Bla, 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 bla. Mhm. Kabelków mnóstwo leży na ziemi. Jak to u komentatorów na pewno. Ale są zdenerwowani? Normalnie jakby taniec odczyniali jakiś. Tutaj mogą się napić, bo na pewno im w gardle zasycha, gdy komentują. Tutaj też. A tutaj mają swoje komputerki, żeby wszystko w świat poszło. To, co oni tam mówią. No, oczywiście kabelków mnóstwo leży też, jak to u komentatorów bywa. Dobra, idziemy dalej. Udało mi się nawet nie zatrzasnąć się w drzwiach, co zwykle czynię. Na telebimach jeszcze nic nie ma, no bo jeszcze nie walczą, no to trudno, żeby coś było. I teraz tak, schodzimy sobie po schodkach. Ludność już siedzi, a tutaj mamy sobie ring. No ci już są coraz też bardziej nerwowi. Ring, jak widać, przedstawia wiadomo kogo. Tego, co go nie lubią. <laughs> Okej. I teraz tak, ludność miejska, jak tak sobie siedzi, to od czasu do czasu też musi pójść do ubikacji. Zatem tutaj w tym, naprzeciwko holu, tu w tym miejscu sobie mogą wejść mężczyźni i kobiety. Idziemy, kobieta jestem. O, tutaj można sobie łapki umyć. Plum, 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 plum. Nie, wolę nie ten, bo coś zepsuję. Nie ruszać. O, proszę. <laughs> Wolę nie ruszać łapką i proszę bardzo. Od razu zepsułam. Okej, kamienne cegły. Już naprawiam. Jest naprawione. Także nie mogę ruszać łapką, bo zaraz coś psuję, więc nie myję łapek. Oczywiście tutaj mogę sobie czy nie mogę sobie? Mogę sobie wejść, załatwić co trzeba. Papier toaletowy mam nawet, mogę skorzystać. I mogę sobie wyjść i umyć łapki. I tak może nawet raz, dwa, trzy, cztery, pięć kobiet jednocześnie. Wow! Super.
Po czym idziemy do męskiej. Męskiej jest to samo chyba. Nie ma żadnych innych ulepszeń dla mężczyzn. To dobrze, bo jest równouprawnienie. Okej. No i to jest w zasadzie wszystko. Panowie czekają, tamci panowie czekają, telebimy są jeszcze jasne, nic na nich nie widać. Jest jasno, nawet jak jest ciemno, <laughs> to też jest jasno, jak widać, więc jest bardzo fajnie. Okej. I to by było na tyle naszej prezentacji. ILOL zrobił to bardzo fajnie, mi się wydaje. Bardzo właśnie tak przypomina to, co miało przypominać. I jest ok. Zatem pamiętajcie, myszki w łapki i pisanko. W komentarzach piszcie, jak wam się podoba. Oceniajcie po prostu, no bo tutaj budowniczy nasi budują po to, żeby zostać ocenieni, żeby zostać ocenionym. Jak to powiedzieć? Żebyście ocenili to, co ich pracę, żeby wiedzieli, czy fajnie robią, żebyście mogli potem wejść na ich kanał, oczywiście na tych, którzy mają kanały. Fajne, <laughs> kolorowe, takie wow. Żebyście oceniali to, co ich pracę ciężką, bo to jest jednak ciężka praca, to nie jest takie hop siup sobie wejdą na serwer i zrobią, bo to trzeba to wszystko też porównywać, pobudować i tak dalej. Jak widzicie, to nie jest to mapa płaska, tylko trzeba właśnie sobie znaleźć teren i tak dalej. I naprawdę się napracować ciężko, także docencie to w jakiś sposób, dając łapki albo coś takiego. Wchodźcie na kanał Ilola, czy kto tutaj budował. Kurczę, wyleciało mi to z głowy, zaraz zobaczę. Czy tam dziewczyn potem, jeżeli będą miały kanał, bo one jeszcze nie mają. I Bartka, który robił baseny, i Ripto, który robił ten koński taki parkour, czy jak to tam, zapomniałam, jak to się nazywa. Zaraz zobaczymy, wszystko jest napisane przecież. I oceniajcie, oceniajcie i oczywiście też bierzcie udział w naszym budowaniu. Więc tak, Ripto, przypomnę, budował tor do jazdy konnej z przeszkodami. I to było zadanie pierwsze, czyli pierwszy odcinek naszej serii. O, Mr. Sydzej, sorry, że zapomniałam. Hala z boiskiem do siatkówki, tamto, tamto. Potem dziewczyny wybudowały stadion do piłki nożnej. Tamto, tamto.
Dziewczyny Shale i Vitani. Potem Bartek wybudował kompleks basenów pływackich. To tutaj, to tutaj. No i teraz właśnie ILOL z wybudował halę do boksu. Także macie już z czego wybierać, co oceniać i tak dalej. Także te łebki tutaj czekają na Was, na Wasze komentarze. A teraz przechodzimy do zadania szóstego. I uwaga, uwaga. Podaję. Zadaniem szóstym będzie wybudowanie kortów tenisowych. No bo na olimpiadzie również grają w tenisa. Więc zadanie szóste to jest korty tenisowe i uwaga, muszą być co najmniej jeden kort główny i dwa poboczne. Takie jest zadanie. Oczywiście z trybunami dla widzów, miejscami dla sędziów i tak dalej, komentatorów, pierdu, pierdu. Ale po prostu muszą być dwa główne i jeden kort główny i dwa poboczne. Nie muszą być zabudowane, mogą być na wolnym powietrzu, ale żeby właśnie wystąpiły trzy sztuki. I to zadanie osoba, która wygra wyścig hasłowy, może sobie budować sama albo może z pomocą właśnie jakiegoś swojego znajomego. Tak zresztą jak od momentu, kiedy dziewczyny razem budowały, już dają taką możliwość, no bo niestety przedtem chłopaki wybudowali sami, nie mieli takiej możliwości. Bartek też wybudował sam i ILOL z też wybudował sam, ale jeżeli potrzebujecie pomocy, to jest ta możliwość, że możecie sobie kogoś zaprosić. Oczywiście musicie mi o tym powiedzieć, napisać, jak się ten ktoś nazywa, żebym mogła dodać do białej listy. No i przypominam, że zasady sobie zobaczycie wszyscy, jakie są w tej mojej serii. Wszyscy sobie możecie obejrzeć na stronie www.aniapg.pl w sekcji FAQ. I co jeszcze? No i oczywiście musicie, żeby się tutaj dostać, żeby w sobotę, bo budujemy w soboty. Oczywiście ja przedłużam tutaj możliwość i tak dalej, ale generalnie jest taka zasada, że budujecie w sobotę przez 12 godzin. I wtedy w czwartek właśnie wystawiam ten filmik. I tak, musicie zgadnąć hasło. Żeby zgadnąć hasło, musicie znaleźć dwie części tego hasła. Też już od jakiegoś czasu są tylko dwie części, a nie cztery, jak było na początku. Dwie części hasła i pierwsza część będzie w tym filmiku tutaj, który oglądamy w tej chwili. Oczywiście w adnotacjach musicie mieć włączone adnotacje, żeby zobaczyć tę część hasła.
Także pierwszą część znajdujecie w adnotacjach do tego filmiku. Najprawdopodobniej teraz, jak o tym mówię, to pewnie będzie adnotacja się pojawiała. A drugą część hasła znajdziecie na stronie www.aniapg.pl w sekcji FAQ. I tam, jak już znajdziecie tę drugą część, to od razu stamtąd dusicie przycisk wyślij do mnie maila, czy jakiś taki, poczekajcie, sprawdzę, bo nie pamiętam. O, ten przycisk się nazywa kontakt e-mail, także przyciskacie to i wpisujecie w temacie hasło rozwiązane, obie części, a w treści piszecie swój nick na YouTube, swój nick w Minecraft, żebym wiedziała, kogo dopisać do białej listy. Oczywiście piszecie, czy macie premium, czy non-premium, no i swój adres e-mail, żebym mogła do Was odpisać. No i to w zasadzie wszystko. Także przypominam, są dwie części hasła. Pierwszą część znajdujecie w tym filmiku, który oglądamy, a drugą część na stronie www.aniapg.pl i stamtąd wysyłacie do mnie maila. Wygrywa osoba oczywiście, która pierwsza przyśle poprawne hasło i poprawne te właśnie dodatkowe informacje, czyli właśnie swój nick, nick w YouTubie, nick w Minecrafcie i adres e-mail i właśnie trzymacie premium czy non-premium. I co jeszcze? Aha, i wysyłacie jak najszybciej możecie, no bo jak mówię, pierwsza osoba zdobywa możliwość budowania, ale od razu mówię, że dzisiaj ten filmik wyjdzie o 18, ale ja dopiero chyba jutro będę mogła sprawdzić, kto też był pierwszy, także musicie mi wierzyć na słowo i po prostu czekać na informację, kto wygrał. No i to w zasadzie wszystko. Także pamiętajcie, jeżeli nie chcecie brać udziału w budowaniu, to chociaż oceniajcie, komentujcie, podpowiadajcie, co jeszcze można i tak dalej, i tak dalej. Podawajcie propozycje, jakie jeszcze budowle można, bo przecież podaliście mi na początku i jakoś tak potem ustało to. A przecież seria nie ma mieć tylko 6 zadań, tylko no nie wiem, no więcej trochę, no żeby było z czego wybierać, prawda? Więc po prostu zaangażujcie się troszeczkę też w to i pomóżcie nam stworzyć taką serię, żeby była jak najfajniejsza i jak najwięcej tych budowli było. Oczywiście jeszcze będą te drogi do zbudowania i tak dalej, także jest jeszcze trochę zadań przed nami, no ale dopisujcie jeszcze kolejne propozycje. Oczywiście wszystko na temat ten, który jest w tej serii, czyli obiekty sportowe. A jak będzie następna seria, to wtedy będziemy pisać o obiektach z innej serii. Także przypominam, szóste zadanie to korty tenisowe.
Wraz z tym wszystkim, co kortów dotyczy. I oczywiście mają być jeden kort główny i dwa poboczne. Także łapki, nie łapki w górę, tylko myszki w łapki i proszę bardzo, zaczynamy wyścig hasłowy. Właśnie od teraz. To tymczasem pa pa. Pa pa. Pa pa. Czekam na wasze maile. Pa.